Witam Cię bardzo serdecznie, mam na imię Kasia i w dzisiejszym kwadransie będziemy szyli turban. Bardzo popularne nakrycie głowy, lubiane przez mamy dziewczynek. Dzisiejszy odcinek w zasadzie dedykuję osobom, które no tak trochę wymusiły na mnie wykonanie szablonu na turbany oraz właśnie takiej szybkiej instrukcji, jak go uszyć. Mam już jeden film, w którym pokazuję bardzo, taki dość długi film, w którym pokazuję krok po kroku, jak samodzielnie zrobić wykrój, jak sobie uszyć trochę innym sposobem ten turban. Natomiast dzisiaj specjalnie właśnie będą wykroje, które przygotowałam dla osób, które chcą po prostu z gotowych wykrojów skorzystać. Te wykroje dostępne są na stronie Złotego Naparstka, oczywiście www.zlotynaparstek.pl i ten film jest jakby taką instrukcją do tego wykroju, więc jeśli ktoś ma ochotę skorzystać, to zapraszam. Ja dzisiaj będę szyła z weluru. Mój welur jest poliestrowy, ale oczywiście możemy to uszyć z każdej innej dzianiny, ale najlepiej, żeby dzianina była z elastanem, czyli kroje, które są przygotowane na sklepie, one mają tutaj podane wymiary i na przykład ten ma, to jest turban Sara, tak się nazywa, turban Sara 52. I to jest obwód tego turbanu, nie obwód głowy, ale obwód turbanu. I jeśli chcesz dobrać taki turban, który jest Tobie potrzebny, to najpierw musisz dokładnie zmierzyć obwód swojej głowy. Ten obwód należy zmierzyć dokładnie, tak jak mniej więcej ten turban będziemy tutaj nosić, ścisło nie podkładając palców i wtedy patrzymy. Ja mam na przykład obwód głowy 54. I jeśli mój obwód głowy jest 54, a ja wybrałam do szycia dresówkę, to wiem, że może być za duży, jeśli zrobię taki sam obwód turbana, więc decyduję się na wydrukowanie turbanu o rozmiarze 52, czyli obwód głowy mój 54, a ja wzięłam turban 52, czyli odjęłam 2 cm od obwodu głowy i taki rozmiar turbanu wybrałam. Natomiast jeśli ktoś chciałby zrobić z jerseyu na przykład, bo chcę sobie zrobić jersey, czyli cienka dzianina, bardzo rozciągliwa, więc wtedy jeszcze musimy zmniejszyć, tak, rozmiar. Czyli jak głowę mam 54, a szyję z jerseyu, to odejmuję od obwodu głowy wtedy około 4-5 cm nawet, czasami nawet 6 i wtedy wybieram taki turban, który pasuje mi właśnie do danej dzianiny. Czyli jak szyję z jerseyu, to nie biorę turbanu 52, tylko na przykład biorę 50 albo 48, bo chcę, żeby on był po prostu bardziej obcisły, bo dzianina jersey się bardziej rozciąga. Natomiast jeśli moja dzianina jest gruba, mało elastyczna, ale pomimo wszystko chcę uszyć sobie taki turban, to mogę wtedy nawet wybrać sobie obwód turbana równy obwodowi głowy. To dlatego mówię, tutaj ja nie sugeruję tutaj, jaki ma być rozmiar tego turbanu w stosunku do głowy, ale musimy samodzielnie dobrać w zależności od tego, z jakiej dzianiny szyjemy. Ja podkreślam, że ja szyję z weluru rozciągliwego i biorę 2 cm różnicy, bo też ja nie lubię, jak mój turban na głowie jest bardzo obcisły. On ma mi po prostu przylegać do głowy, przynajmniej ja mam takie preferencje, ale ma być taki no, niezbyt uciskający. Czyli przystępujemy do pracy. Szycie jest proste, ale ja będę tutaj pokazywała metodę szycia na maszynie, dlatego że większość turbanów, które są pokazywane, są szyte ręcznie, a ja wprowadzę tutaj troszeczkę inną metodę i zobaczycie, jak fajnie możemy za pomocą naszej maszyny do szycia taki turban uszyć. Mamy wykrój. Wykrój jest połówką. Tutaj będziecie widzieli napis złożenie materiału. Tutaj mamy dodatkowy dodatek na 3 cm, czyli linia turbana to jest tutaj, a tu jest dodatek na i my to będziemy podwijać. Natomiast tutaj mamy taką przerywaną linię i to jest właściwa linia, po której będziemy zszywać turban. Natomiast tutaj jest taki ozdobny rant. Ja dodałam tutaj 5 cm. W każdym rozmiarze jest 5 cm, zarówno u dziecka malutkiego, jak i u starszego. Ale jeśli my chcemy zmienić, czyli możemy sobie od tej przerywanej linii w tą stronę zmienić, możemy dodać, żeby było 6 cm, możemy odjąć, żeby było 3 cm, czyli to już zależy od nas, ile my tutaj będziemy mieli. Ale ja tutaj proponuję 5 cm i tak będziemy szyli. Oczywiście, jeśli chodzi o ilość materiału, to wystarczy nam tyle jakby od tego miejsca do tego i to już jest ilość dzianiny, która nam wystarczy. W moim przypadku, ja zmierzę tutaj, to jest 38 cm, to powiedzmy 40 cm dzianiny nam wystarczy. I to jest turban pojedynczy. Ja go będę robiła z pojedynczej warstwy dzianiny i będę podwijała. I będę miała tak, jak szablon pokazuje. Także przystępujemy do pracy. To jest moja dzianina, to jest welur, który wybrałam do uszycia turbanu. To jest lewa strona weluru, tu pod spodem są piękne włoski, tu jest strona prawa. Oprócz tego musisz pamiętać, że jeśli szyjesz z weluru, to welur ma włos i musimy sobie ustalić, czy chcemy, żeby nasz włos układał się jakby z włosem, czy pod włos. Wtedy jest jakby taki ciemniejszy. Ja będę szyła jakby, żeby układał mi się z włosem, więc tutaj jest góra mego turbanu, bo w tą stronę idą włoski do dołu i muszę wtedy pamiętać, żeby tak układać. Oznaczę sobie cenkami lewą stronę, żeby na filmie było widać, która to jest strona lewa, która prawa. Będę układała do krojenia lewą stroną na wierzch, czyli prawa do środka. Ponieważ mam znacznie więcej dzianiny <laughs> niż mam potrzebę, więc kawałek tylko zagnę. Z tej strony zrobię sobie takie złożenie dzianiny. Tak najpierw patrzę Ile muszę jej złożyć. To, co składam, musi pomieścić mi całą szerokość mojego turbanu. Widzę, że tu za dużo złożyłam, więc tyle mniej więcej mi trzeba, więc sobie teraz podsunę do krawędzi, żeby nie marnować. Jeszcze kiedyś wykorzystam sobie ten piękny welur, a tymczasem zegnę tylko tyle, ile mi tutaj potrzeba. Czyli zagięłam tyle, ile mi mniej więcej potrzeba do uszycia turbanu. Tutaj będę układała sobie od dołu. Może nie będę układała do samej krawędzi, tylko tak sobie 2 cm dalej. No i wstępnie przypnę. Nie będę rysowała, ponieważ jest to bardzo prosty element, więc ja sobie po prostu przypnę w dwóch, trzech miejscach szpileczkami i razem przy tym szablonie wytnę. Tutaj jest moje złożenie, czyli w tym miejscu jest moja dzianina złożona. Tutaj jest napis złożenie materiału, więc przykładam tą częścią do tego złożenia. Natomiast tutaj będę kroiła. No i jak mam już to tak przypięte, to oczywiście wycinamy. Podsunę sobie troszeczkę tak, żeby było mi wygodniej ciąć i wokół krawędzi wycinam. To jest tylko turban, więc tutaj nie ma jakichś skomplikowanych elementów do wycinania. Mój turban jest skrojony. Bardzo prosta sprawa. Już szablon mogę odkładać, ale na razie gdzieś tam położymy pod rękę. To jest cały wykrój mojego turbanu. I teraz tutaj widzimy, że mamy 3 cm założenia na dole, więc zacznę od tego, że przewrócę teraz na tą lewą stronę i sobie te 3 cm zagnę. Oczywiście możemy to robić na oko, możemy to sobie robić mierząc tutaj w ten sposób i przypinamy. Ale możemy też zrobić w taki sposób, że położę sobie tutaj o tak, na prawej stronie i zaznaczę sobie takie malutkie kreseczki na prawej stronie, 3 cm tylko na welurze, trochę mi ciężko się rysuje, tutaj mało to widać, więc albo biorę mydełko, ja akurat używam takiego długopisu ścieralnego, który jestem pewna, że potem on mi pod wpływem ciepła zniknie, czyli ja się nie boję rysować, rysuję 3, 3, 3 i 3. Ja robię z weluru, dlatego tutaj będzie troszeczkę może trudniej szyć. O, mam takie kreseczki narysowane. I jak ja je narysowałam na prawej stronie, to teraz odchylam sobie właśnie z lewej strony tutaj do prawej. I ja teraz zaginam na tych kreskach narysowanych, czyli widzę, że one są tutaj narysowane i ja na krawędzi teraz je widzę i przypinam dokładnie, solidnie przypinam szpilkami ten dół. Wpinam szpilki prostopadle. I zaraz pokażę, jak to zrobić dobrze. Tutaj właśnie zaginam na tej krawędzi, że widzę tutaj te zaznaczenia moje i szpilki wpinam w taki sposób, żeby one bardzo solidnie trzymały mi tą dolną krawędź. O tą, bo mi tak naprawdę ta krawędź będzie przyszywana.
Nie przypinam szpilek w taki sposób, że tutaj o tak przypinam, o tak jakoś chaotycznie i byle jak, dlatego że potem podczas szycia ta krawędź będzie mi się odchylać, a tutaj jest bardzo dobrze przymocowana, więc w ten sposób przypinam szpileczki, że tutaj wpinam daleko, ale wypinam bardzo blisko tej krawędzi i wtedy mi to wszystko się bardzo dobrze trzyma. No i teraz jak będziemy to robili z dresówki, albo jak będziemy to robić z jerseyu, to po takim przypięciu najlepiej byłoby iść na żelazko i to wszystko przyprasować. Natomiast welur, ja tak weluru aż tak bardzo nie prasuję, czyli jak mam przypięte, to od razu będę przyła. I teraz możemy szyć na dwa sposoby. Albo szyć po tej stronie, bo widzimy tą krawędź i przeszyjemy to za chwilę jakimś ściegiem elastycznym. Ale ponieważ ta krawędź jest wolna, a my szyjąc stopką, to ta krawędź będzie nam się tutaj miała tendencję do takiego gromadzenia się albo rozciągania. Więc ja wolę takie rzeczy szyć po stronie prawej, czyli wtedy tą taką wolną krawędź, która może być troszeczkę rozluźniona przez to, że jest skrojona, która może być lekko rozciągnięta, to ja wolę kłaść na dół, a natomiast szyć tutaj i wtedy znacznie łatwiej mi jest kontrolować, ale wtedy mamy problem, że my nie widzimy tej krawędzi, tak jakby nie mamy pewności, gdzie my mamy szyć. Ale my wiemy, że my mamy tutaj podwinięte 3 cm, więc za chwilę ja sobie na maszynie zaznaczę takie miejsce, odznaczę sobie 2,5 cm od igły i będę się kierowała taką drogą oznaczeniu na maszynie i za chwilę to pokażę, jak to będziemy robić. Królową dzisiejszego odcinka będzie Minerva 363 The Next. Ja wykorzystam dzisiaj dwa ściegi do szycia. Jednym ze ściegów będę robiła te podłożenie, czyli to, co tutaj przypięłam, to zszyję ściegiem C. Taki sobie po prostu postanowiłam, ten trójskok tak zwany. On bardzo fajnie złapie mi tą krawędź, a dodatkowo jest on bardzo, bardzo elastyczny, czyli w żaden sposób nie ograniczy mi tutaj elastyczności mojej dzianiny, czyli tym będę zszywała. Natomiast później wykorzystam zygzak, zwykły zygzak, który będzie mi pomocny do uzyskania takiego zmarszczenia tego turbana. Zobaczycie później, o co chodzi, ale jeśli masz w maszynie dwa takie ściegi, no to już uszyjesz. No i zaczynamy od tego, że mamy przymocować tą wolną krawędź, tutaj te podłożenie i za pomocą tego ściegu C. Ścieg ustawiam w ten sposób, że wybieram tutaj C w tym okienku, które tutaj się znajduje, w tym okienku ustawiam C, wtedy znaczy, że wybrałam ten konkretny ścieg. Mam naprężenie górnej nitki, nic nie robię, zostawiam tak, jak zazwyczaj szyłam. Tutaj mam szerokość tego ściegu, czyli ustalam sobie, że chcę, żeby na szerokość ten mój ścieg, tak, w tą stronę miał 4, więc zostawiam. Natomiast tutaj jest długość ściegu, czyli to jest odległość między tymi pojedynczymi wbiciami. Ja ustawię sobie tutaj na dwójkę I oczywiście, jeśli nie wiesz, jak to będzie wyglądało, bo ja już wiem, jak ten ścieg będzie wyglądał, to warto przeszyć najpierw sobie na próbce. Jeśli nam odpowiada takie ustawienie, to ponieważ ja nie chcę szyć po tej stronie, bo już wspomniałam wcześniej, że może mi to generować jakieś problemy, tutaj może ta krawędź mi uciekać, może tutaj coś tak falować, więc ja układam w ten sposób, że układam prawą stroną do góry i tak jak mówiłam wcześniej, ja wiem, że mam pod spodem z założenia 3 cm, więc teraz patrzę moją odległość od igły w pozycji, bo igła będzie mi teraz szła na lewo i na prawo, w maksymalnym wychyleniu igły na lewą stronę odmierzam sobie centymetrem 2,5 cm.
Szyjemy.
2,5 cm od igły, czyli celuję igłą na 2,5 i tutaj powinna być krawędź mojego turbanu, więc widzę tutaj jakieś tam linie na płytce ściegowej, ale ja dodatkowo nakleję sobie taką naklejkę, czyli tu gdzie się kończy mój centymetr. Ta naklejka pokazuje mi, że odległość od wbicia igły do krawędzi tutaj, do początku tej naklejki jest 2,5 cm. Teraz w takiej pozycji już ustalonej układam moją krawędź właśnie dzianiny, dotykam do tej początku tej naklejonej naklejki i rozpoczynam szycie. Włączam maszynę, szyję tutaj mogę sobie przymocować i teraz oczywiście prowadzę w taki sposób, żeby cały czas moja krawędź dotykała do naklejki. I wtedy ja będę miała równe prowadzenie. Oczywiście wyjmuję szpilki cały czas tutaj po kolei. Trzymam sobie tutaj, mogę lekko z przodu i z tyłu, tylko zwróć uwagę, że ja nie naciągam dzianiny. Ja ją tylko prowadzę w takim leciutkim napięciu, ale nie rozciągnięciu. Napięciu to znaczy, żeby mi równiutko szła krawędź i żeby nic mi się tutaj nie podwijało. Cały czas prowadzę równiusieńko przy tej naklejce. Odpinam szpilki i mocuję leciutko i mam to przyszyte. Na tej stronie mam taki wygląd, bardzo ładny i przyjemny. Dla dziewczynki będzie to ślicznie wyglądało. Poza tym bardzo dobrze to się rozciąga, w żaden sposób nie ogranicza. Tutaj natomiast mamy przyszytą tą krawędź i wszystko się trzyma. Tutaj <laughs> widać, że moja igła nie była wychylona maksymalnie na lewo, podczas gdy robiłam jej właśnie mierzenie, ale wtedy wyszedł mi taki fajny efekt, że troszeczkę mi nawet zeszło tutaj, ale wszystko się ładnie trzyma, nic mi nie odstaje, jest podłożone. Tak przygotowany, już podłożony turban składamy teraz lewa strona do lewej, czyli prawa strona musi być na wierzchu, tak? Lewa strona jest tam, tutaj jest prawa. I ponieważ tutaj mam założone na szablonie, że mam ten cały ozdobny rant 5 cm, To teraz odmierzę sobie tutaj na całym obwodzie 5, 5, 5, 5 i zaznaczę. Czyli przykładam 5 i kreska. Oczywiście tutaj robię to swoją znikającym długopisem. Nie boję się, że coś mi tutaj zostanie i to trzeba właśnie albo jakimś mydełkiem, albo takim znikającym pisakiem, że jesteśmy pewni, że potem to wszystko nam zniknie. Mam tutaj to wszystko zaznaczone, widać tutaj linie, które narysowałam i teraz mamy dwa sposoby. Ja powiedziałam, że ja pokażę, jak to zrobić na maszynie, ale oczywiście jeśli nie masz maszyny, to możesz to zrobić też ręcznie, tak jak pokazuję większość filmów, jeśli chodzi o szycie turbana. Ja natomiast nie będę robiła tego ogólnie ręcznie, bo chcę to wykończyć maszynowo, ale wprowadzę tutaj fastrygę. Wiązuję supełek i po tej drodze zrobię sobie fastrygę. Ja nie będę używała tej fastrygi do ściągania, tak jak właśnie powiedziałam w większości filmów przy tych turbanach, ale oczywiście jeśli nie masz maszyny do szycia, to już tą fastrygą można ściągnąć ten turban i zrobić jego już na gotowo. Natomiast wtedy, jeśli chcesz użyć tą fastrygę do marszczenia, do ściągania, to co ja później zrobię w inny sposób, to tutaj musisz dać albo bardzo mocną nitkę, albo tą nitkę złożyć na dwa albo więcej razy. Natomiast ja zrobiłam nitkę pojedynczą, bo dla mnie będzie to tylko i wyłącznie ścieg pomocniczy, który potem zostanie usunięty. Czyli ja robię typową fastrygę pomocniczą. Tak, czyli wbijam, wybijam, wbijam, wybijam. W ten sposób. Tu zwykła, prosta fastryga. I zakańczam kilka razy w tym samym miejscu, przebiję i tak odcinam nitkę nie za blisko, żeby mi się to nie rozpruło. I w ten sposób mam przygotowane do zszycia. I teraz będzie punkt kulminacyjny, czyli będzie zszywanie, ale innym sposobem. Ja Ci pokażę na razie na schemacie, na kartce, na czym będzie polegało moje zszywanie. Moje zszywanie będzie polegało, jak tutaj mam moją fastrygę, to teraz będę używała nitki, którą wprowadzę i którą będę prowadziła po tej fastrydze, czyli położę nitkę pojedynczą lub podwójną, zależy jaka to będzie nitka, a ja zastosuję ścieg zygzak i zygzakiem będę prowadziła w taki sposób, żeby nie przebić tej nitki, a jedynie po obu stronach nitki, żeby mi się wbijało, tak? Czyli tu, tu i tak przeszyję nad tą nitką. Ja zaraz to pokażę z bliska, jak to będzie wyglądało. Tu oczywiście zrobię mocowanie. W ten sposób przeszyję i będę dążyła, żeby wykonać na początku taki ścieg, a potem pokażę, co z tym należy zrobić dalej.
Do wprowadzenia tej nitki, którą tutaj pokazałam na kartce, czyli to, co będzie tutaj prowadzone, to możemy użyć albo jakiejś grubszej nitki, na przykład muliny tak zwanej do wyszywania, ale ona najlepiej, żeby była kolorystycznie dopasowana. Ja nie mam fioletowej, więc no tu niebieska mi nie pasuje, ale jeśli masz kolorystycznie dobraną albo sobie specjalnie kupisz, to możesz użyć. Natomiast ja użyję nitki, ale ta nitka jest trochę grubsza niż na co dzień używana. Na co dzień używam do szycia 120, natomiast to jest nitka 80, czyli jest grubsza. Tutaj mogłaby być jeszcze grubsza, ale ja nie mam, dlatego ja tą nitkę rozwinę i kilkakrotnie złożę ją, czterokrotnie wręcz. Złożę ją na 4 razy, żeby ona była taka po prostu solidna, gruba, żebym ja jej nie dała rady przerwać z łatwością. Czyli stworzyłam sobie jakby taką ala mulinę. Odległość tej nitki, czyli długość tej nitki jest taka, żeby mi tak objęła całą tutaj moją drogę, którą będę potrzebowała. Jak ja już ją mam czterokrotnie, to jeszcze sobie tak ją skręcę, żeby stworzyć taką po prostu solidną, skręconą nitkę. I ona będzie tą moją bazą do wykonania tego marszczenia. No i przechodzimy na maszynę. Na maszynie wybieram tym razem ścieg B, czyli w tym okienku u mnie, tutaj zmieniam na B. Tutaj napięcie górnej nitki nic nie zmieniam, zmieniam parametry. Znaczy patrzę, czy muszę zmienić. Tutaj mam na czwórkę, czyli mój ścieg na boki będzie się wychylał na 4. Pozostawiam tak, bo wydaje mi się, że jest to dobra wartość. Tutaj warto zrobić 4-5, żeby nie była malutka, bo musi to tam nitka się pomiędzy tymi wbiciami zmieścić. Czyli 4, takie minimum, tutaj jest jak najbardziej ok. Natomiast tutaj jest dwójka, ale ja nie będę robiła takich malutkich wbić. Chcę, żeby to było dość szerokie wbicia, więc zrobię też na 3,5. Tak, nie będę robiła 4, czyli do przodu będzie mi szedł mój ścieg na 3,5 i tak pozostawiam. Mam przygotowany mój tutaj właśnie ten element turbana. Tutaj mam początek, to jest właśnie mój ten założony brzeg. Tutaj jest moja nitka, którą przygotowałam. Biorę początek tej nitki, gdzieś około 10 cm czy 5 wysuwam i kładę ją w ten sposób. Po prostu kładę. Ustawiam moją stopkę nad tą nitką i tak będę starała się na razie ręcznie zrobić, żeby igła wbijała mi się po jednej stronie nitki, omijała ją i po drugiej stronie. Jeśli już mi się uda to zrobić, to przytrzymuję, też wyciągam trochę więcej nitek z tyłu. Robię tutaj nad nią mocowanie, czyli w jednym miejscu trochę tutaj wbijam i cofam. I teraz pomagam jej ruszyć, trzymając z tyłu za nitki, a teraz kładę tą nitkę na fastrygę i tak będę prowadziła moją stopkę, żeby cały czas szła po obu stronach nitki w ten sposób i ją po prostu zamknęła w takim zamknięciu.
Trzymając za nitki tylne, pomagam maszynie ruszyć. Jak już mi zacznie swobodnie się przesuwać, to teraz tutaj kładę tą moją nitkę dodatkową na fastrygę, przytrzymuję palcami i prowadzę igłę i stopkę w taki sposób, żeby wbijała mi się po obu stronach, aby nie przeszyć tej nitki. Jeśli czasami trochę mi zbiegnie z tej fastrygi, też nic się nie stanie, dlatego że fastryga zostanie później usunięta i nic tam się nie stanie. I teraz jak dochodzę do końca, tutaj mogłoby mi trochę zostać więcej, ale i tak za chwilkę będę to ściągała i mi się ona powiększy ten koniec. Jak dojdziemy do końca tutaj, zatrzymujemy się i robimy też mocowanie i zostawiamy tych nitek trochę więcej, czyli wyciągamy, wyciągamy, wyciągamy o tych. Zostawiamy sobie gdzieś tam zapas około 15 cm i dopiero urywamy. No i teraz już maszyna nie jest nam potrzebna. Teraz będziemy marszczyć. To wygląda w ten sposób. Moja nitka jest znacznie jaśniejsza, bo nie miałam innego koloru, ale jest fioletowa, tylko jest jaśniejsza. I teraz tutaj na dole, to jest tu gdzie podłożenie, to jest dół naszej czapki. Biorę te moje nitki, które tutaj się znajdują, rozdzielam gdzieś mniej więcej na dwie takie warstwy i robię solidny słupeł, czyli zawiązuję tutaj, czyli biorę tą nitkę, którą zszywałam od zygzaka oraz tą nitkę, którą tutaj miałam zapasową i je razem związuję. Związuję solidnie kilka razy robiąc supeł, ale nie ucinam, bo później te końcówki jeszcze przewlekę sobie tutaj do środka, żeby to bardzo ładnie było mi wszystko takie zamocowane. Czyli związane, że już mi nic się tutaj nie wysunie, ale końcówki zostają. I teraz idę na koniec tutaj. Te nitki, które zostały mi z końca zygzaka, odkładam na bok i staram się, żeby gdzieś tam się mi nie wyrwały. Natomiast tą nitkę, która jest tutaj poprowadzona, ja ściągam. Czyli jeśli ona jest tylko właśnie zygzakiem objęta na boki, to ona bez problemu mi się ściąga. Tutaj pomalutku staram się też nie ciągnąć tego jakoś tak bez pomysłu, tylko właśnie pomału sprowadzam to wszystko na dół. Chodzi mi o to, żeby mi się nic tutaj nie popękało. Dlatego też warto, żeby ta nitka była dość solidna albo złożona minimum na 4 i to jeszcze grubsza. Możemy nawet ją na 6 razy złożyć. I staramy się tutaj tak zmarszczyć, żeby jak najbardziej ścisło to było. Czyli tutaj do samego dołu pomalutku marszczymy, marszczymy, nadajemy też temu marszczeniu bardzo ładny wygląd. I jak już jest tak mocno zmarszczone, że już jak nie damy rady więcej, to też sprowadzamy, bierzemy nitkę od zygzaka, nitkę właśnie od tą pomocniczą i też na razie robimy supełek, zaciskamy, żeby to się wszystko nam mocno trzymało, przytrzymujemy palcem i też zawiązujemy. Cały czas ostrożnością, żeby nic nam nie pękło, bo jak nam pęknie, to będziemy musieli zacząć od nowa, ale to jest tak solidne wszystko, że tutaj nic się nam nie powinno z tym stać. I teraz mamy znowu te nitki, możemy tutaj je wyrównać i gdzieś tam sobie odciąć na razie około 10 cm.
Tak samo tutaj możemy też sobie tutaj wszystkie razem równiutko. I teraz za chwilkę będziemy szukać igły jakiejś grubszej albo jakiegoś szydełka, żeby to wciągnąć gdzieś w środek, żeby nie odcinać, tylko gdzieś dobrze byłoby to umieścić we wnętrzu tego turbanu. Ja do schowania końcówek wykorzystam grubą igłę. Może to być jakieś też szydełko, ale ja akurat grubą igłę mam. Te wszystkie nitki razem przewlekam przez to grube, duże oczko. I tak staram się gdzieś tam w środek tutaj pomiędzy warstwy włożyć, przewlec do środka, żeby mi się to ukryło, tak? Gdzieś tam pomiędzy na przykład to podłożenie, gdzieś tam przewlekam i wyciągam trochę dalej i już mam te końcówki schowane. Robię to zarówno z jednej strony i odcinam trochę dalej. I to samo robię z drugiej strony też. Tutaj ma bardzo ładne wykończenia. Ta nitka, która jest ściągnięta, ta fastryga, która tutaj się znajduje, my możemy ją łatwo usunąć. Tak naprawdę nawet jej nie widać. <laughs> Jeśli ona zostanie, to nikt jej tutaj nie dojrzy. Ale takie właśnie wykończenie tego turbana powoduje, że to jest wszystko bardzo trwałe. Zygzak nam bardzo dobrze wszystko trzyma. Nitka, która kilkakrotnie została złożona i ściągnięta tą nitką, albo właśnie zastosowana mulina, bardzo trwale nam to wszystko łączy. I jest to bardzo piękne, estetyczne, no i takie można powiedzieć profesjonalne. Fastryga nam tego tak łatwo, tak ładnie by nie zszyła. No i można powiedzieć, że nasz turban jest gotowy. Za chwilę będziemy go mierzyć na głowie. Ten turban szyłam na moją głowę, czyli moja głowa ma 54 cm w obwodzie. Wybrałam szablon turbanu na 52 i teraz zobaczymy, jak to wszystko wygląda po uszyciu. Wygląda w ten sposób. Nie Jeśli ktoś lubi takie turbany, to myślę, że bardzo ciekawy ten wygląd jest i taki wdzięczny. I mówię, bardzo komfortowo mi tutaj na głowie pasuje. Jest fajny, głęboki, zakrywający uszy i nic mi nie ucieka. I ten welur po prostu, pomimo że jest akurat ten jest poliestrowy, ale ja się w nim bardzo dobrze czuję, a przede wszystkim wygląda cudnie, pięknie i bardzo ozdobnie. Także jeśli spodobał Wam się ten welur, ten welurowy turban, to dajcie znać w komentarzu, dajcie łapkę w górę, wciśnijcie subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. No i mam nadzieję, że sposób, który Ci pokazałam, nieco inny od tego, który widziałaś na innych filmach, jest dla Ciebie interesujący i na pewno sprawdzi się w Twoich uszytych turbanach. Także pozdrawiam serdecznie, dziękuję dzisiaj za uwagę. Cześć!